Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku NakNakTV. Dziś pokażę Wam zawartość dodatku BANG w samo południe oraz zagarść kart. Otworzymy sobie. A więc co się w nim znajduje? Talię kart. Informacyjna. Zagarść kart mamy. Takie oto dodatkowe karty do gry, które urozmaicają grę. Głównie to szeryf nimi operuje, ale dotyczą wszystkich graczy. Oraz tutaj mamy, bodajże to są też jakieś dodatkowe karty. I w sumie to wszystko. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia.